Gdybym piekła tort na przyjęcie, dodałabym marchewek. Dużo marchewek. Nie, nie. Zdecydowanie lepsze są jagody. Cytryny. Tylko cytryny. Nie? Biurki kokosowe. Cześć, Cześć dziewczyny! Co rysujecie? A my wymyślamy najpyszniejszy tort na świecie. A, na przyjęcie u Sweetie Bell pod hasłem. Tada, dzisiaj wymyśliłam nowy tort. Ojej, wszystkie wyglądają pysznie. Musicie je pokazać Sweetie Belle. Tańczowy pomysł, Pinki. Właśnie, ona tylko myśli i myśli i próbuje wymyślić tort, jakiego jeszcze nikt Od nie dni w ogóle nie wychodzi z kuchni. Chodźmy do niej zapytać, czy możemy Cześć, drużyno. Cześć, Sweetie Belle. Co gotujesz, kombinujesz? Myślałam nad przepisem na przyjęcie, tada, wymyśliłam nowy tort. Ale nie przychodzi mi do głowy nic dość wyjątkowego. Wszystko, co mam na razie, to miska smętnej beżowej paciai. Beżowej? Aha, coś na to poradzimy, koleżanki? Wiecie, to wszystko wygląda przepysznie, ale, ale, ale kiedy się piecze czy gotuje, to trzeba się trzymać przepisu. Dobrze, teraz czekamy. Mętne to nie jest. Dobra, ja spróbuję pierwsza. Smakuje jagodami. Smakuje różową posypką. Smakuje machewkami. Biurkami kokosowymi. Na pewno smakuje czekoladą. Dodałam bardzo dużo czekolady. No. Smakuje inaczej. Sweetbel, przepraszamy. Chciałyśmy tylko upiec coś naprawdę wyjątkowego na Twoje przyjęcie. Rozumiem. Ale teraz wiemy, że trzymanie się przepisu jednak jest dobre. A mieszanie jagód, czekolady, biurków kokosowych, marchewek, różowej posypki i cytryn jest niedobre. Mam pomysł, ale będę potrzebowała pomocy. Hmm. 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 Zrobiłabym tego bez najważniejszego składnika. Pomocy wszystkich moich przyjaciółek. Co co? Jesteście gotowe na przyjęcie? Tada, dziś wymyśliłam nowy tort. Wiesz, w tej chwili jestem bardzo najedzona, jak Ojej! Nic nie czas. Oho, sweetie bell, to nie powód, żeby się martwić. Przecież jutro możemy urządzić przyjęcie Tada, Dzisiaj wymyśliłam nowy tort. Teraz było przyjęcie pod hasłem Upieczmy i spróbujmy i udekorujmy i spróbujmy i się połóżmy do góry brzuchami, bo się napróbowałyśmy za wszystkie czasy i zaraz pękniemy. <śm> <śm>